Cześć kochani, z tej strony Manna, dobrze, że jesteś. Zrobimy czytanie, zrobimy przedłużone czytanie. U. A środkowy świat odwrócony, <clears throat> górny świat odwrócony. Znów mamy walczące dziecko po środku. Sprawiedliwość pod spodem. Okej. Strach odwrócony z numerem jeden. Tak wygląda karta. If you want to be free of fears and phobias, then you have to understand why they exist and make peace with them. Wyjście ze środowiska strachu, wewnętrznego mam wrażenie. Pod spodem mamy prokrastynację z numerem siedem. Po przedzieleniu mamy dziecko z numerem siedem. Prokrastynacja. Stop focusing on your problems and excuses. Take a small step and do something constructive. Słyszę zachęcenie do wyjścia. Body parts. Części ciała odwrócone. Wyjście z braku integracji. Coś zostało zintegrowane. Ok, dziecko walczące. To było podobne w poprzednim czytaniu, więc zaraz zobaczymy, jaka tu jest wiadomość dzisiaj. Kolejna siódemka. Siedem, siedem, siedem. Znów. Siedem pentakli. Pod spodem. Jakie konstrukcje nagle się dzieją? Trzy pentakle pod spodem, co daje nam dziesięć pentakli. Po przedzieleniu kochankowie odwróceni. Pod spodem koło fortuny odwrócone. To jest tak jakby Okej. Sytuacja się nie zmienia, nie masz wyboru. Jeśli chodzi o e, kontrakt karmiczny. Czyli to jest kontrakt karmiczny, w którym nie masz wyboru. I to się nie zmienia. Tylko teraz nie wiem, czy czytam o obecnym, e, trwającym, w którym w, albo w który wchodzimy, czy mówimy o zakończonym cyklu. To jest tak jakby... Uuu, Spirit is here. Tutaj mi dzwoni w prawym uchu. Okej. Mamy wsparcie górnego świata, który jest tutaj rzekomo odwrócony na pewno w tym czytaniu. To jest tak jakby w tym cyklu nie ma wyboru. Musisz poradzić, musisz przejść przez te problemy i wymówki sam, sama. To nie jest wspólna, szerowana. Um... Okej, to jest tak jakby trochę, jeżeli patrzę, patrząc na to dalej z perspektywy ofiary, będziemy patrzeć na to jako smutną sytuację. Jeżeli będziemy patrzeć na to z perspektywy kogoś uzdrowionego, będziemy patrzeć na to jako wyjście empaty z dawania za dużo. Dwa pentakle odwrócone. Cztery miecze, księżyc. Pod spodem mamy Hierophant. To jest tak jakby dalej pozostajemy w cieniu, pomimo tego, że ten yy, strach nie żongluje już nami. Nie jesteśmy jakby opcją już dla tego strachu. Ale to nie oznacza, że wychodzimy z tej linii czasu. To jest tak jakby być aktywnym w cieniu.
Okej. Przed chwilą po przedzieleniu te cztery miecze były odwrócone, teraz wypadły w pozycji prawidłowej i dalej pod spodem mamy księżyc. Po przedzieleniu mamy pięć e, pałek odwróconych i pod spodem sześć pentakli odwróconych. Tak, mamy tutaj sprawiedliwość odwróconą, która mówi, masz wszystko, czego potrzebujesz, żeby ten etap zamknąć samemu, samej poprzez odpoczynek, poprzez wyjście z konfliktu, który jest w cieniu. Czyli bycie, masz wszystko, czego potrzebujesz, żeby być aktywnym w cieniu. I to jest sprawiedliwość. Dobra, sorry, bo przyszła mi wiadomość i się zawiesiłam. Prokrastynacja. <laughs> Dobra, co mamy dalej tutaj? Kolejna siódemka odwrócona, siedem mieczy odwrócone. Królowa pentakli po przedzieleniu. Pod spodem trzy kielichy odwrócone. Temperance odwrócony, król mieczy oraz magik odwrócony. Gwiżdżę tak, jakby nic się nie stało. To jest energia prokrastynacji. Tutaj wjeżdża. To jest tak, jakby przerywa mi czytanie, tak jakbym nie miała co czytać, gdzie wszystko mam rozłożone i gotowe, że tak powiem, ale tak jakby jest tutaj energia tej prokrastynacji i dalej nie mogę jej rozgryźć, bo ta prokrastynacja jest tutaj w postaci prawidłowej, ale te siedem mamy odwrócone. Z kolei te siedem pentakli jest w postaci prawidłowej. To jest tak jakby nie ma tutaj żadnej wykradającej siły prokrastynacji, bo jesteś aktywna, jesteś aktywny w cieniu.
Król Mieczy wskazuje na demona braku. Demona braku. Ale energie sprawiedliwości mówią, nie jesteś w energii braku. Masz wszystko, czego potrzebujesz, nic nie zostało ci zabrane. Królowa Pentakli. To jest tak jakby energię em, tego dziecka walczącego um, sugerują, że dziecko walczące to jest ktoś, kto prokrastynuje, gdzie sama nazwa mówi o dziecku walczącym, czyli działającym. To jest tak jakby, jeżeli dziecko walczące jest w poczuciu winy, czy jakimkolwiek strachu, który jest odwrócony, nie będzie wiedzieć, że samą walkę, te pięć pałek odwróconych, którą toczy, to już jest praca. To jest tak jakby dziecko walczące mówi, robię za mało, mówię za mało, walczę za mało, w związku z tym jeszcze muszę dać. Ok, mamy Judgment. Judgment jest na królową kielichów odwróconą. Pod spodem mamy Ace of Swords. Czegoś jeszcze tutaj dokładnie nie rozumiemy. Nie rozumiemy czegoś dotyczącego trzech kielichów odwróconych. Pod spodem mamy gwiazdę. To jest osąd na żeński pierwiastek, który dalej jest w strachu. Albo inaczej, to jest to dziecko walczące, tylko że dorosłe, które dalej funkcy- funkcjonuje jak dziecko walczące, czyli takie, które funkcjonuje tak, jakby nie miało. Słyszę, nie masz zrozumienia na temat koneksji? Dosyć enigmatyczne czytanie. Mam nadzieję, że, że rezonujecie. Okej, te, te Ace of Swords będzie nam wyjaśnione. Jeszcze nie wiem kiedy, ale to musi być nam wyjaśnione. Czyli dokładnie na czym polega Judgment. Będzie nam to wyjaśnione.
Będzie nam wyjaśnione dokładnie, na czym polega ta, to uzdrawianie. Może nie jest wyjaśnione z tego względu, że każdy będzie miał indywidualne, może bardzo oryginalne. Może dlatego nie chcę być tu jakoś zamknięte przeze mnie w ramy, czy w ogóle nazwane. Tak, to będzie jakaś przychodząca mias- co? Przychodząca wiadomość. Rycerz ognia. Tak, ten cykl pod spodem świat odwrócony. To jeszcze się nie skończyło. Czyli w związku z tym, że wychodzimy z pewnego rodzaju strachu, stresu związanego z prokrastynacją albo prokrastynacją jako wynikiem tego strachu, jeśli chodzi o dziecko walczące, osiągnęliśmy pewien etap bramiej, bramiej lwy. <laughs> B, bram, lwiej bramy osiem osiem osiem. <laughs> Bramiej lwy. <laughs> W związku z tym to będzie tak jakby przychodząca wiadomość, zostanie Ci wybrany nowy sposób uzdrawiania. Może nie jest nowy, po prostu zostanie wybrany dla Ciebie bardzo oryginalny, dopasowany tylko do Ciebie sposób uzdrawiania, który się jeszcze nie zakończył, czyli ta linia czasu trwa. Okej. Ta linia czasu trwa. Czyli na tej linii czasu, na której jesteś, wejdzie jakiegoś, jakiś oryginalny sposób uzdrawiania. Dla każdego z nas będzie bardzo indywidualnie dopasowany. W związku z tym, że osiągnąłeś, osiągnęłaś yy, siłę, więc judgment jest kierowany w kierunku braku siły. Tak, dzisiaj cały dzień odbierałam informacje na temat czternaście odwrócone. Albo, razy, albo raczej siedem siedem od, odwrócone.
Ale te dwie siódemki tutaj są w pozycji prawidłowej. To jest tak jakby... Trochę to wygląda jakby... To jest mała arkana magika. Magik był odwrócony. Mały, mały, jak to się mówi, nie zarobek, tylko coś, co zyskujesz. Mały zysk z prokrastynacji? Okej, słuchajcie. Będę kontynuować w przedłużonym czytaniu. Jeżeli rezonujecie, mam nadzieję, to w opisie filmu jest mój adres mailowy. Napisz do mnie i udostępnię Ci przedłużone czytanie. Przedłużone czytanie kosztuje dwadzieścia pięć złotych, a jeżeli to wszystko, to dzięki, że byliście i do następnego. Pa, pa.